Dzień dobry. Zapraszam do zrobienia takiej większej mandali, ozdoby na ścianę. Aby ją zrobić, należy najpierw wykonać tę małą mandalę, bo do pewnego czasu robimy obie jednakowo. Ja już teraz nie będę powtarzała tego początku, więc w opisie do filmu podam link do tej pierwszej, mniejszej ozdoby. I właśnie początek robimy tak samo. Ja tam wyjaśniam, z jakich nici, na jaką obręcz ta mniejsza, natomiast ta duża będzie na obręcz 40 cm. I ja po prostu robię takie dwie duże i jedną małą jako ozdobę naścienną. Na początku jak zwykle serdecznie dziękuję za wspólne szydełkowanie, za wszystkie lajki, za komentarze, za głosowanie na moje produkty, o które czasami proszę w postach do Was. Dziękuję serdecznie. I oczywiście również dziękuję bardzo za wszystkie wirtualne kawy, które od Was czasem otrzymuję jako rekompensatę za te moje poradniki filmowe. A teraz już do dzieła. Będziemy robić dzisiaj dużą ozdobę. Jeszcze przypomnę, że jak zrobić te ozdobne chwosty, które tutaj są właśnie pod spodem, wiszące takie. Również jest oddzielny poradnik na te chwosty i również podam link do tego poradnika w opisie do tego filmu. Większą mandalę do tego momentu robimy identycznie jak tę mniejszą część, tak? Pokazywałam ją we wcześniejszym filmiku. Link do tego filmu, poradnika krok po kroku zamieszczam w opisie do tego filmu, proszę sobie odszukać. A teraz właśnie będziemy robić tę większą, do większej obręczy. Więc tutaj zaczynam motyw taki, jak tutaj był. Więc robię 3 słupki pojedyncze, zamiast pierwszego 3 oczka, drugi słupek i trzeci słupek. 4 oczka na poprzeczkę i znowu 3 słupki i 4 oczka. I tak robię naokoło 3 słupki. Na każdym łuku 3 słupki, 4 oczka i znowu 3 słupki, 4 oczka. I proszę sobie tak zrobić naokoło. 3 słupki, 4 oczka. Na końcu łączę oczkiem ścisłym, w trzecim oczku wbiję szydełko. I teraz w tym pierwszym słupku robię 2 słupki. Jeden słupek i drugi. W środkowym słupku słupek i w ostatnim słupku 2 słupki. Czyli w sumie w tej grupie będę miała 5 słupków. 5 słupków, 2, 4, 5. I teraz robię 4 oczka łańcuszka. 1, 2, 3, 4. 3 słupki łączone górą i 4 oczka. 1, 2, 3, 4. I znowu 2 słupki w tym samym miejscu. Słupek na słupku. 2 słupki w tym samym miejscu. Tylko patrzę, że tutaj będzie 4 oczka za mało, więc robimy 5. 1, 2, 3, 4, 5. 3 słupki łączone górą. 5 oczek. 1, 2, 3, 4, 5. I w tym miejscu 2 słupki, słupek, 2 słupki, 1 i 2. 5 oczek, 3 słupki łączone górą. I teraz będzie właśnie taki motyw. I 5 oczek.
Tak, będzie tak. 5 słupków, 5 oczek, 3 słupki łączone górą, 5 oczek i to właśnie jest motyw. Tak? Robimy taki motyw naokoło, proszę sobie zrobić. Może jeszcze raz pokażę. Więc zaczynam nowy motyw. Dwa słupki w tym samym miejscu. W pierwszym słupku poprzedniego okrążenia, w środkowym słupku słupek i w tym ostatnim słupku dwa słupki. 5 oczek. 1, 2, 3, 4, 5. 3 słupki łączone górą. 1, 2, 3, 5 oczek. I powtarzamy naokoło to okrążenie. Koniec okrążenia łączę oczkiem ścisłym. I teraz robię słupek, drugi słupek na drugim słupku. Natomiast w środkowym teraz robimy dwa słupki w tym samym miejscu. 1 i 2. I dwa słupki, słupek na słupku. Czyli teraz w tej grupie słupków będzie 6 słupków. Mam 6 słupków. Teraz robię 5 oczek. 1, 2, 3, 4, 5. Pół słupek na tym połączeniu słupków. 5 oczek. 1, 2, 3, 4, 5. I tutaj to samo. Słupek na słupku, drugi słupek. W środkowym słupku robimy 2 i słupek na słupku. Słupek, słupek. Mam 6 słupków, 5 oczek. 1, 2, 3, 4, 5. Pół słupek na połączeniu. 5 oczek. 1, 2, 3, 4, 5. I znowu słupek, drugi słupek na drugim słupku. Dwa słupki w tym samym miejscu.
I dwa słupki pojedynczo, czyli słupek, słupek, pięć oczek, półsłupek na połączeniu słupków, pięć oczek. I robimy tak naokoło, proszę sobie zrobić. I okrążenie teraz 20. Robię dwa oczka, przepraszam, <laughs> trzy oczka zamiast pierwszego słupka. Drugi słupek na drugim słupku. I teraz pięć oczek. 1, 2, 3, 4, 5. I dwa słupki na ostatnich słupkach. Te dwa omijamy. Więc robię słupek i słupek. Teraz pięć oczek. I tutaj na pół słupku robię słupek, pięć oczek i znowu dwa słupki, pięć oczek, dwa słupki, pięć oczek, słupek, pięć oczek i taki motyw powtarzam w tym okrążeniu. Dalej łączę również oczkiem ścisłym, w trzecim oczku i robię słupek na słupku, drugi słupek na tym słupku, natomiast na poprzeczce robimy półsłupek i dwa słupki, słupek i słupek. Teraz pięć oczek i tutaj robię półsłupek na poprzeczce, pięć oczek i półsłupek i pięć oczek.
I nowy motyw. Słupek na słupku, drugi słupek, półsłupek, słupek na słupku, słupek na słupku, 5 oczek, 1, 2, 3, 4, 5, półsłupek, 5 oczek, półsłupek na drugiej poprzeczce i 5 oczek. Takie motywy teraz będziemy powtarzać. Pokażę jeszcze raz. Słupek na słupku, na drugim słupku słupek, na poprzeczce półsłupek, słupek na słupku, na drugim słupku słupek, 5 oczek, półsłupek, 5 oczek, półsłupek, 5 oczek. I proszę sobie zrobić takie motywy naokoło. I okrążenie 22. Tutaj robię 5 słupków łączonych górą, zamiast pierwszego 2 oczka, bo to słupki niedokończone, tak? Drugi słupek niedokończony, trzeci słupek, wbijam szydełko, półsłupek i tutaj w kolejne słupki łączę. I teraz 5 oczek, 1, 2, 3, 4, 5, półsłupek na łuku, 5 oczek, półsłupek na kolejnym łuku, 5 oczek, półsłupek, 5 oczek. Czyli mamy tutaj 1, 2, 3, 4, 4 razy 5 oczek i 3 słupki, 5 słupków łączonych górą. Jeden słupek, drugi, trzeci, czwarty i piąty. Łączę wszystkie 5 słupków i łączę z poprzeczką. I teraz znowu 5 oczek, 1, 2, 3, 4, 5, półsłupek na poprzeczce, 5 oczek, 2, 3, 4, 5, półsłupek, 5 oczek, 3, 4, 5, półsłupek, 5 oczek, 1, 2, 3, 4, 5. I powtarzamy te motywy naokoło. Jeszcze raz pokazuję. 5 słupków łączonych górą. Jeden słupek, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Łączę wszystkie 5 słupków i łączę z łańcuszkiem. I teraz 5 oczek. 2, 3, 4, 5, półsłupek, 5 oczek, półsłupek, 5 oczek, półsłupek, 5 oczek. I teraz robimy tak naokoło. Takie właśnie motywy aż dotąd proszę sobie zrobić. Na końcu robię dwa oczka i słupek. Wbijam szydełko w połączenie tych słupków. I teraz robię w okrążeniu 23 same łuki składające się z 5 oczek. Półsłupek i 5 oczek. 1, 2, 3, 4, 5. Półsłupek na kolejnym 5 oczek. 1, 2, 3, 4, 5 i półsłupek. 5 oczek. 5 oczek, półsłupek i tak robimy naokoło. 3, 4, 5, półsłupek, 5 oczek. 1, 2, 3, 4, 5 i tutaj półsłupek. Na każdym łuku robię półsłupek i 5 oczek. I proszę sobie tak zrobić naokoło. Zrobiłam tutaj jeszcze dwa okrążenia składające się z łuków z 5 oczek i półsłupka. Od tego miejsca jeszcze dwa okrążenia. I teraz będę robiła tutaj 3 słupki. Zamiast pierwszego 3 oczka. I jeszcze dwa słupki. Słupek i słupek. Teraz 7 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Omijam jeden łuk i tutaj w kolejnym robię 3 słupki. 1, 2, 3, 7 oczek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i to będzie motyw. 3 słupki, 7 oczek. Proszę sobie tak zrobić naokoło. 3 słupki, 7 oczek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I robimy tak naokoło. Proszę zrobić. Skończyłem to okrążenie i teraz już ostatnie robię. 3 słupki łączone górą. Zamiast pierwszego słupka 2 oczka i wbijam szydełko w kolejne słupki. Mam 3 słupki łączone górą. Teraz robię 5 oczek. 1, 2, 3, 4, 5. Słupek na poprzeczce. 5 oczek. 1, 2, 3, 4, 5. 3 słupki łączone górą. I znowu 5 oczek. 1, 2, 3, 4, 5. I słupek na poprzeczce. I 5 oczek. 1, 2, 3, 4, 5. I to będą motywy. W ostatnim okrążeniu już tej dużej właśnie mandali. 3 słupki łączone górą. 5 oczek. 1, 2, 3, 4, 5. Słupek. 5 oczek. 1, 2, 3, 4, 5. I takie motywy robimy naokoło. Zrobiłam do końca i na końcu łączę oczkiem ścisłym z początkiem. Mogę jeszcze jedno oczko zrobić lub oczko ścisłe. I tak jak przy wcześniejszej tej ozdobie zostawiam sobie dłuższą nitkę do przyszywania, chociaż ona mi się trochę potem plącze, ale już tutaj nie będę robić węzełków. Natomiast jeśli mi zabraknie, to sobie mogę potem dowiązać. No i wyciągam tutaj właśnie tę nitkę w ten sposób.
Na koniec mogę ją troszkę zwinąć, żeby się nie plątała i będę serwetkę blokować. Tej nici nie musimy moczyć. Tak? Mogę ją sobie tak zawinąć trochę. To nie będzie się tak może plątać. Już mi się tutaj zawinął węzełek, ale sobie zaraz go rozpuszczę. W każdym razie mam wyciągnięto tutaj i zaciągam sobie. I teraz tak, ta moja serwetka ma tutaj, zmierzymy ją, średnicę mniej więcej 36 cm. Natomiast obręcz mamy 40, średnica 40, czyli też brakuje nam tutaj no, około 2 cm do każdego boku i tyle ta serwetka się na pewno naciągnie. Tak, więc mamy tutaj 40 cm obręcz i potem właśnie będę naciągać. Natomiast teraz tę serwetkę moczę i będę ją blokować. Jak blokować pokazywałam już wiele razy. Pokażę jeszcze i teraz rozkładam po prostu na pieluszce położonej na styropianie, to wtedy łatwiej właśnie wchodzą nam igły. Więc ja teraz będę moczyć swoją serwetkę. To jest moja serwetka w blokowaniu. Ja najpierw rozkładam obręcz i tutaj ją przypinam dwiema szpilkami, tak żeby się nie poruszała mi. No a potem rozkładam serwetkę i najpierw naciągam właśnie środkiem z jednej strony, z drugiej, po przeciwległych właśnie brzegach. I przypinam tutaj szpilkami w każdym motywie, żeby po prostu wyschła, ją zostawiam. I ta właśnie serwetka wysycha w ten sposób, tak? Co jeszcze ważne, trzeba ją po prostu naciągnąć. Tym razem nie musiałam naprawdę tak mocno naciągać, bo wyszła mi dosyć taka spora ta serweteczka. Przypinam w każdym motywie, tak jak już mówiłam. No i oczywiście zostawiam do wysuszenia, a potem będę przyczepiać do obręczy, jak serwetka wyschnie. Nie powiedziałam jeszcze, że mam tutaj pod spodem po prostu taflę styropianu. Kładę na to taką pieluszkę tetrową. Można położyć ręcznik czy jakąś ściereczkę, tak? Bo właśnie w taką taflę styropianu dobrze wchodzą potem szpileczki i warto z mojego pomysłu korzystać. Można na jakimś kocyku również, tak, jeśli nie mamy takiego kawałka styropianu.
I teraz tak, po wysuszeniu serwetki ja tutaj już mam nawleczone te koraliki na obręcz i przytwierdzoną serwetkę w 4 miejscach. Tutaj właśnie na krzyż tak ją poprzytwierdzałam, żeby mi się tutaj nie przesuwała. W poprzednim filmiku, jak robiłam tę mniejszą mandalę, pokazywałam, jak nawlekam koraliki. Oczywiście tutaj trzeba przeciąć ten drut, żeby właśnie te drewniane koraliki nałożyć. Więc proszę sobie wrócić do mojego poprzedniego filmiku. Ja podam link pod spodem w opisie, bo tam pokazuję dokładnie, jak nawlekam koraliki i jak tutaj mocuję je na obręczy. Natomiast pokazywałam również, jak przyszywam, ale chciałabym jeszcze zwrócić uwagę na to, żeby właśnie tam się serwetka nie przesuwała, to warto jest właśnie tutaj w 4 miejscach przynajmniej ją przytwierdzić. Ja tutaj tymi znacznikami do szydełkowania przytwierdziłam. Można jeszcze częściej, więcej tych właśnie sobie tutaj przyczepić, żeby potem było łatwiej tę serwetkę przymocować do obręczy. A tutaj to tak jak poprzednio właśnie mamy igłę, nawleczoną nitkę, którą zostawiłam i po prostu sobie tutaj wybranym, dowolnym sposobem przytwierdzam tę serwetkę do obręczy. I proszę sobie tak zrobić. Mam nadzieję, że każdy sobie to zrobi, nie będzie z tym problemu, a jeśli tak, to proszę zajrzeć do mojego poprzedniego filmu. Moja mandala już jest gotowa, zawisła na ścianie i mam nadzieję, że każdemu udało się zrobić razem ze mną taką ozdobę, że przypadła do gustu. Więc dziękuję serdecznie za wspólne szydełkowanie tej dużej serwetki, bo może być to oczywiście serwetka. I zapraszam do kolejnych moich poradników.